Yo, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcineczku na kanale Zzzajcuu, w którym zagramy sobie na Anarchii GG. <clears throat> O tak, więc zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwonem, jak widzicie mam 13 serc, może też leciutko zasłaniać czat. Mam 13 serc i mam 114 dolarków, ale mam tu przegrany jeden dzień. I może i wyglądam słabo. Dobra, nie pokazuję, nie pokazuję. Może ktoś z Was zobaczył, ale dzisiaj zwiedzimy moje wszystkie homy. Więc co, zacznijmy sobie od pierwszego i zostańcie do końca, bo no po prostu będzie fajnie, pokażę Wam, co tutaj robię. Tutaj mamy fajnego trapika pod ziemią. Tak, tam był kiedyś enchant, ale to jest moja stara, opuszczona baza. Tutaj nic nie ma, ale tepnijmy się do tam, gdzie tepam się szczerze bardzo, bardzo często. Czyli tutaj. Widzicie, mam cały anarchiczny set. O tak, cały anarchiczny set. Anarchiczna bania, anarchiczna klata, anarchiczne spodnie, anarchiczne buty, anarchiczny miecz 20%, anarchiczny łuk. I dalej tak, mam taki szalker. Tak, widzowie, mam taki calusieńki szalker, zbroja 4-3, miecz 20%, trójząb, dwie eventówki, dwie części Ana. No, myślę, że spoczko. Trójząb oczywiście z torpedą. Z tym, co możesz latać po wodzie. I myślę, że reszta szalkerów to już Was nie będzie obchodziła. Ale dalej, tepnijmy się do najbardziej ciekawego homa, czyli do mojej głównej bazy, gdzie respimy się tutaj i mamy takie, widzowie, coś. Dalej, tutaj mamy trzcinę, którą sobie oczywiście teraz zbierzemy. Dalej, dalej, dalej przechodzisz. Tutaj masz wodorosty, które później sprzedajesz. Tutaj i po drugiej stronie też. Dalej, dalej, dalej. Masz pełną farmę bambusów. Tutaj był enchant, ale go chwilowo skopałem. W ogóle muszę zakopać tą dziurę, bo ostatnio się tutaj wkopywałem i sobie zapomniałem ją zakopać. Ale no na szczęście tego nikt nie widział. Dalej tutaj był enchant, tak jak mówię. A tutaj mamy Dripstone.
Tak, bo dripstone są bardzo, bardzo fajne, bardzo, bardzo dużo dają. Ale no mi nie rosną zbyt często. Nie niszcz, korzystaj, NZ proszę, czyli inaczej Nikodem Zając. A tutaj jak idę zjeść czy coś, to tutaj się chowam, tutaj mam półpłytkę. <clears throat> No i wiecie, same mi rosną rzeczy, więc tak. Całe, calutkie pole trzciny, jak tutaj widzicie. Tutaj mamy całe, calutkie pole trzciny. Tutaj mamy wodorosty. Możemy je jeszcze zebrać. Możemy też zrobić serię z Anarchii GG. A tutaj, no nie będę tego wszystkiego zbierał rączką, no bo nie mam miecza. Ale tutaj mamy wszędzie, tutaj mamy bambusy. Teraz to możemy sprzedać. Tutaj, tutaj. I trzcina 60, wodorosty 25 i bambusy 10. Więc no, z jednego takiego całego zbioru jest około 1, półtorej dolarka. 13 serc, nie pytajcie się, czemu mam, bo se sprzedałem. Tutaj to ja mówię, mam cały anasecik. Dalej w kitach mam kit sweep. Będziemy go zebrać za 2,5 godziny. To lećmy już do home'ów następnych. Następny home mamy home czwarty. Tak, to jest moja główna baza. To jest moja główna baza. Tutaj mamy, jakby tamta została zniszczona. Tutaj też mamy ECK, mamy skrzynkę, mamy crafting. W ogóle mam jeszcze, jak wpiszę ECK, to też mam. No i tutaj mamy farmę trzciny. Ona nie rośnie, no bo nie ma tutaj pochodni. Chyba to tak działa. Ma tu wodę, ma tu oczywiście wszystko. Dalej home już ostatni. Się będę patrzył w tamtą stronę. Chyba żeście zobaczyli. Chyba żeście już zobaczyli. U tak, tutaj mamy ECK kolejnego. A tutaj mamy wodorosty. Tak, mamy ogromną farmę wodorostów, która też mi daje dość duży zysk. Więc no możecie sobie podgapiać te wszystkie farmy. Są bardzo przydatne. Ktoś się chciał w ogóle do mnie jeszcze tepnąć.
No, więc myślę, że jest nawet to ok. Co, możemy pójść na spawna. I mogę wam pokazać mniej więcej, jak zacząć. Wchodzimy, odbieramy kita i idziemy tutaj. Tutaj radziłbym się wam wkopać pod ziemię. Gdzieś po prostu bardzo, bardzo głęboko. Na sam start uzbierać level i sprzedawać kobla jeszcze na rynku. Dalej na rynku, najlepiej na start. Już wam pokażę zrobić. Tutaj będzie taka chwilowa baza, zrobimy. Nie trzcinę, nie nic. Ktoś się chciał znowu do mnie tepnąć. Ja bym wam radził poszerzyć to. Nie będę tego poszerzał, no ale wiecie. Poszerzyć to. I na sam start radziłbym wam rynek, jak już oczywiście pokopiecie, bo kamień też da się sprzedać od najniższych cen i kupić stak bambusów. I uwaga, sadzicie 3, 6, 8, sorry, 9 bambusów. Można nawet, jak tu mamy 3 takie, to można zrobić 5, plus miejsce na skrzynkę crafting i na homa. Zbierać bambusy. Później za to później kupić trzcinę. Poszerzacie, sadzicie trzcinę. Jak ze trzciny uzbieracie, to sadzonki dębu, sadzonki drzewa. Drzewo jest bardzo, bardzo drogie do sprzedaży. Nie tylko na rynku, ale i też normalnie. Czekajcie, wpiszę sklep. O tak. I tutaj widzicie, mamy sprzedaż 2,20 za jedną deskę. A jak se... Aha.
Dobrze, że ja nic przy sobie nie miałem. Dobra, cheater. I tutaj macie przykład, że są po prostu cheaterzy. Tak, jest bardzo, bardzo dużo cheaterów na anarchii. No cóż, no mam czwartą śmierć. Straciłem, teraz się traci dwa serca, nie jedno. Miałem 13, mam 11. Powiedzcie mi, czy to jest bug, czy to jest nie. No, niestety. I tak jak macie sweepa, to jedną część sweepa ja sprzedaję po 70. Znaczy klatę. Buty i spodnie sprzedaję po 60, hełm sprzedaję po 70, miecz sprzedaję po 70, resztę sprzedaję po 25, złote jabłka jedno za sztukę 70. <clears throat> Klucz otwieram, czasami sprzedaję za 800, zmiankę za 1000. Jeszcze mogę wam <clears throat> zobaczyć, co tutaj jest. Dalej skórę 16 sprzedajecie za 16, żelazo sprzedajecie za 20 i trzcinę cukrową sprzedajecie za 10. No. I tak bym wam to powiedział, żebyście tak robili, bo z tego jest dość duży po prostu zysk. A to nie jest 4-3, więc raczej tego aż tak dużo ludzi tego aż nie kupuje. No a tu mieliście przykład, jak dużo jest właśnie cheaterów na anarchii. No cóż, no po prostu się wklejają. Może nie każdy jest cheaterem, ale no widzieliście, wkopałem się pod ziemię. A tak jak mówiłem, sadzicie drewno. No i co? No i dalej już to idzie. Sadzicie drewno, sadzicie po drewnie, sadzicie wodorosty i macie trzcinę, bambusy, wodorosty, drewno. Sadzicie później dripstone'y i później robicie i enchantujecie, bo już będziecie mieli na to pieniądze. Jak widzicie, w mojej głównej bazie mam bambusy, trzcinę, mam wodorosty, miałem enchanting, ale go schowałem. Mam tutaj w którymś ze shulkerze, ale to tego nie będzie widać. Rozkładam go, jak go potrzebuję. Żeby mi ktoś po prostu nie zabrał, też mówię, żebyście tak raczej robili. Nie wiem, czy wy też mi powiedzcie, czy wam nie działa sklep za czas?
Odblokujesz go po jakimś czasie gry. Ostatnio tu grałem 2 godziny, mi się dalej nie odblokował. W jeden dzień oczywiście, w jeden dzień. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale ogólnie gram bardzo, bardzo dużo na Anarchii. Bardzo lubię ten serwer, bardzo go polecam. No i cóż, mam nadzieję, że się będziemy rozszerzali, powiększali swoje zyski. Będą też chyba z tego filmy. No ale cóż, ja będę już kończył ten odcinek. Łapka w górę, sub z dzwonem. Dzisiaj wleci odcinek z tamtej serii. I dzisiaj zrobię tą i dzisiaj połączę to wszystko w playlistę. Więc co, łapeczka w górę, sub z dzwonkiem. A i chciałem wam jeszcze powiadomić, że uwaga, kończymy z tamtymi wstępami. Wracamy do starych wstępów. Te po prostu się robiło zbyt długo i robiły, że jest mniejszy ekran, więc no musiałem je niestety wycofać. Więc co, łapeczka w górę, sub z dzwonem, a my się widzimy w przyszłych filmach. Popatki, narka, bye.